Siemano, z tej strony Hustel, um, a to jest mój pierwszy film na YouTube i zaczynam karierę związaną z grami. I od razu wam mówię, że pierw będę nieogarnięty z nagraniami, pewnie będę się jąkał i tym podobne. Jak chodzi o filmiki, myślę, że będę często nagrywał i wrzucał te nagrania na YouTube. Nagrania będą, jak już mówiłem, związanymi z grami. A teraz pewnie sobie myślicie, hmm, dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że... Um, hmm, a może powiem powody, z których będę nagrywał tylko gry? Tak, to jest dobry pomysł. A czasami jakieś różne informacje, wiadomości, że jadę tam i tam i nie będę wrzucał filmów na przykład od poniedziałku <clears throat> do soboty. Więc powiem wam powody, z których będę tylko to nagrywać. Po pierwsze, mam dosyć dobry net i komputer, więc myślę, że każde gry y, mi pójdą na kompa. Po drugie, nie mam kamerki do tego, aby na przykład nagrywać vlogi, Zapytaj Hustel, no w przyszłości <laughs> Zapytaj Hustel oczywiście, no i tym podobne. <clears throat> Po trzecie, wstydzę się nagrywać filmy, jak już mówiłem, typu vlogi, Zapytaj Hustel, a także wolę nie pokazywać mojej twarzy. To są te powody. Dla was może to nic nie znaczyć, ale dla mnie to dużo znaczy. <clears throat> Więc teraz prosiłbym was o to, żebyście mi pomogli z kanałem. Jakieś tam łapki, fapki i subki oczywiście. No, oczywiście nie narzucam, tak? Także proszę też o tolerancję i wyrozumiałość dla moich filmów, o, dlatego że jestem początkującym youtuberem i jeszcze nie będę wiedzieć, jak najlepiej nagrywać. Nie będę wiedział, nie będę wiedzieć, jak zrobić dobrą jakość filmu. Nie no, <laughs> raczej będzie H D, nie? Um, ten film będzie raczej krótszy, bo to tylko informacja na temat mojego nowego kanału. I piszcie w komentarzach, czy dalej nagrywać filmy. Pewnie i tak będę. <laughs> No, to myślę, że przyjmiecie mnie jako nowego członka YouTube. Ja się z wami żegnam, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.